Naucz się poruszać w cyberprzestrzeni jak prawdziwy haker. Dzisiaj naszym celem jest strona forge.htb. Co my tu mamy? Zdjęcia. Jakaś wygląda to na jakąś galerię. Możemy uploadować swoje zdjęcia. Popatrzmy. Jakiś URL. Jakie jest nasze IP? Uruchomimy prosty serwer hostujący pliki i spróbujmy połączyć się z nim do naszego IP. No i tutaj widzimy, że file uploaded successfully. Tutaj widzimy, że nastąpiło połączenie od IP serwera, do którego się włamujemy. Spróbujmy jakoś to wykorzystać. Przeskanujmy najpierw subdomeny za pomocą narzędzia ffuf. Robi się to w następujący sposób. Host ustawiamy na fuzz, czyli miejsce, w którym ma wstawić skaner słowo. Fuzz.forge htb. No i przeskanujmy. Tutaj nam wyskakują jakieś śmieci, więc odfiltrujmy je. No i od razu naszym oczom ukazuje się słowo admin, czyli istnieje subdomena admin.forge.htb. Tylko localhost ma pozwolenie na wizytowanie tej strony. Wygląda na to, że musimy to w jakiś sposób się dostać na tą stronę. Wpiszmy tak. Spróbujmy zaploadować z ich serweru jakiś obrazek pusty w tym przypadku. I mamy tutaj informację, że URL posiada no, na czarnej liście adres, który się znajduje, więc nie możemy tego w taki sposób zrobić. Uruchomimy Burp Suite. No i podziałajmy coś na nim. Może nam się tutaj uda. Przechwytujemy żądanie i sprawdźmy. Wpisując taki URL, tutaj jest on zakodowany, ale to ja wam go na szybko odkoduję, żeby lepiej zrozumieć. Wpisując taki URL pokazuje nam, że URL zawiera blacklistowany adres. No to spróbujmy to jakoś ominąć. Wpiszmy z dużej litery forge.htb. No i udało nam się pominąć ten filtr. Spróbujmy takim sposobem dostać się do poddomeny, do której nie mieliśmy dostępu z naszego poziomu. No i znowu sukces. Zwraca nam jakiś plik. Sprawdźmy zawartość tego pliku. No, pokazuje nam, że jesteśmy na portalu admina. Tu jest przekierowanie do announcements. Spróbujmy się tu dostać z poziomu naszego.
exploita. Ponownie zwróciło nam jakiś plik, odczytujemy jego zawartość. Widzimy, że tutaj jest taką informację. An internal FTP server has been set up with credentials as user. User no to jest user i hasło to jest takie właśnie tutaj. No to zapisujemy sobie, to jest dosyć ważna informacja, aż na tyle ważna, że warto ją sobie zapisać. Upload endpoint has been configured for easy scripting. Parametr U i URL. No to robimy tak jak piszą. No i wstawmy sobie no skoro jest to w FTP serwer, no to sprawdźmy sobie 127.0.0.1 i co nam wyskakuje? Znowu URL zawiera zblacklistowany adres. No to aha, bo jeszcze tu się nie podałem tych poświadczeń. Szybko sobie je tutaj skopiujemy. W taki sposób właśnie się to robi. Spróbujmy pominąć, bo tutaj wygląda na to, że ze 127.0.0.1 no to jest jakimś filtrem odfiltrowywane, że blokuje nam dostęp do treści. No to spróbujmy sobie to jakoś pominąć. Co my tu mamy? O, a to 0 na przykład. Samo 0.
No i file uploaded successfully. Co nam zwrócił ten plik? Ponownie sprawdzamy curlem. No i mamy zawartość user txt. Tutaj jest listowany katalog. Tylko że co nam to daje? No. Tak właściwie to możemy tylko odczytać flagę istniejącą na serwerze. Jak dostać się do tego serwera? Jeżeli czytamy user txt, to znaczy, że jesteśmy w domyślnym katalogu. W domyślnym katalogu także kryje się plik o nazwie tutaj w folderze .ssh idrsa. To jest wrażliwy plik, do którego dostęp pozwoli nam przejąć serwer. No i sprawdźmy. No i mamy OpenSSH prywatny klucz. Zapisujemy sobie go. No i spróbujmy się zalogować przez SSH. Tutaj musimy zmienić uprawnienia pliku. Jakie to były uprawnienia? 600. No i ponownie spróbujemy się połączyć. No i takim sposobem włamaliśmy się na serwer. Widzimy plik user.txt, możemy sobie go wyświetlić jako dowód koncepcji, że mamy zdalny dostęp do serwera. Wyświetlimy też klasycznie plik etc passwd. No i mamy zdalny dostęp do serwera. Dziękuję za uwagę.